Cześć mordeczki, z tej strony wam chciałbym opowiadać um, jak um, e, pogadanka. Normalnie, ale to ostra pogadanka. Uuu, ostra. Powiem wam tak. Dzisiaj od moich rodziców dostałem, nie uwierzycie co, tak to łapałem na jedną wędkę, a tak to na dwie mogę i na całą Polskę. Także mordeczki, musicie zasubskrybować. Opłaca się, bo się, powiem wam tak, szczerze, mam kartę wędkarską. Tak jest. Mam kartę wędkarską. Mam kartę wędkarską. Tak to łapałem na jedną wędkę, a tak to teraz mogę na dwie. Ojej. Kto Boga temu zabroni? No chyba nikt, prawda? No, no wiecie, pewnie zapytacie się, czemu jestem taki zadowolony. No bo właśnie dlatego. W sobotę może wam nagram odcineczek o wielu zmysłach, których ja przygotowałem. Wiecie, pojedziemy na ryby, pojedziemy na karpie i zapraszam do oglądania. I trzymajcie się. Cześć! Żartuję. No ale powiedzcie, powiedzcie. Jakbyście tak nie współpracowali, nie współpracowali, to byście nic nie mieli. A tak to jak zasubskrybujecie, bo to są fajne chyba filmy. Musicie w komentarzach napisać. Dzięki Kornel, ale ja Kornel. Musisz ładne, Kornel Klickowski. Pozdrawiam cię, ale nie pisz tak ortografia pod tytułem. No. Lepiej tak nie pisz, bo się nie opłaca.
Już, bo się nie opłaca. No. Chyba nie chcesz mieć problemów. Lepiej skasuj. Lepiej, Kornel. Lepiej skasuj te filmy, te na p. No. Bo to nie ma sensu, żeby to nagrywać. Na p. No. Kto nie ogląda Kornela, to zapraszam. Kornel Kli... Klickowski. Klickowski. Macie tutaj. O, tu. O. I teraz rzuca mi się, to pojawi. Czekajcie. Tam go rzucam. I się tutaj pojawi przycisk. Zasubskrybujcie, bo warto. I trzymajcie się. Cześć!